Okej, hej, siemano wam wszystkim, z tej strony Manta i witam was w kolejnym odcinku z Warhammera. Eee, I cóż, rozdajmy sobie punkty po poprzedniej misji, mamy na pewno nieco do rozdania tutaj. Hangary lądowników. Nieposkromiony. Otrzymuje znaczną szansę na błyskawiczne odzyskanie przytomności w czasie, gdy został obezwładniony. Dajmy sobie nieco w to. Chociaż nie, czekajcie, dajmy sobie tutaj właśnie w biegłość broni ciężkiej. I jeszcze jeden punkt tutaj, dobra. Cyrus. Cyrus pójdzie w odstawkę. No, w walce wręcz on mi się w ogóle nie przyda. Avitus. Aha, najważniejsza rzecz. Zajadłe ostrze. Daje ograniczoną odporność, piętnaście punktów dla wszystkich pobliskich sojuszników, sto dwa punkty do obrażeń dla przeciwników kosmiczni Marines Chaosu. Genialnie. Zamiast tego toporu. No i myślę... Obrażenia w walce wręcz tysiąc. Nieźle. Naprawdę nieźle. Nie musi rozkładać ani rozstawiać, no proszę. Dajmy też w to. Teraz Tulley, tu będzie największy dylemat. Ale myślę, że walkę wręcz go powinniśmy nieco ukierunkować również. I dobra, i teraz tak, rozstawienie drużyn, tar Tarkus zamiast tego. I Tarkus ma coś do powiedzenia, dlatego go sobie wysłuchamy.
Eliphas has yet to show himself again. He must be planning something. That heretic is too dangerous by half.
I thought he died during the Cronus campaign.
As did I. I saw him torn to ribbons.
How does he yet live?
Souls are both playthings and currency in the warp. Eliphas may have died in the flesh, only to have his soul bartered among demons. It seems they restored his body when it suited them.
More likely his death was a deception, a mask for his escape from Cronus.
There was no deception.
In either case, it speaks of Eliphas's power. Tarkus is correct to worry.
No, słusznie się martwi, jeszcze Tadedus.
Diomedes is a hero of the chapter. Why keep us from the fight?
Diomedes has always been a political animal. If the chapter master wants the Blood Ravens off Calderis, Diomedes will not question him.
Captain Diomedes does his duty, as should we if such an order comes.
Enough. The enemy is kidnapping our initiates and laying traps for us across the sector, and we should do nothing? It is not my duty to follow the edicts of fools.
Heh.
Dobra. I w poprzednim odcinku mówiłem wam, że y, będziemy bronili radiolatarni, tak? Y, nie ta misja, sorry, czyli tego. I właśnie mam teraz ogromny dylemat, bo mamy tutaj dwie misje. Krwawa ręka. Hmm. Powstanie w Legis. No cóż, skoro powstanie w Legis ma tylko dwa dni, a to ma trzy dni, to jest priorytetowa, więc ten, to najpierw sobie wykonajmy powstanie w Legis. Udajmy się na planetę Meridian. I będzie niezwykle ciekawie, wam powiem. To można przewinąć, dokładnie. Obroń latarnię astronomiczną.
We have an urgent message from planet Typhon. It comes from Tech Marine Martellus.
Hmm. Powstanie w Legis.
Commander, the Vandus heresy continues to spread. Vandus and Black Legion forces have taken Spire Legis.
Zniszczyć budowlę chaosu.
They have erected artillery batteries and emplacements that make a large-scale assault impossible. If you can disable these defenses, however, the Imperial Guard can retake the Spire. If not, the population of Legis will remain at the mercy of these heretics and demons. The Vandus heretics are using field generators to power their batteries. Destroy these generators and the Black Temples defending them, and the batteries will fall silent.
Hmm.
Foul sorcerers have also established warp portals which allow the Black Legion to bring in reinforcements.
Spoko. Splugawienie Tadeusa zwiększy się, jeśli nie weźmie udziału w tej misji.
Sealing these portals should stem the tide of enemies long enough for you to destroy the generators.
Dobra, ale czekajcie, bo skoro Tadeusa wzrośnie, damy mu ten topór kruków, damy mu to. I tak, on nie ma absolutnie żadnych tych. Dajmy mu bombardowanie i dajmy mu... To jest genialna zdolność. Tak. Hmm. Dużo doświadczenia wystarczy. A daj mu to rozmieszczenie tarantuli, dobra. Wiemy i posłuchajmy Tadeusa.
The Vandus heretic.
You are sending me to Spire Legis, Commander.
Is that an order, Sergeant Thaddeus?
No. No, forgive me, Commander. I request to be part of the strike force. Long ago, Spire Legis was my home. I will not see its people sacrificed to chaos.
Spoko. Czyli po prostu trzeba go dać. Zamiast kogo? Zamiast Dreadnoughta?
Zamiast tego. Nie ma wyjścia. Jedziemy.
Commander.
Pani gubernator Derosa i Ruth Vandis. W czasie inwazji tyranidów gubernator Gregor Vandis uciekł, bla bla bla. Pani gubernator. A w ogóle to tak, nagrywam teraz mój głos w Audacity. dziewięćdziesiąt sześć tysięcy tych kilobitów, tak? Znaczy to jest chyba w hercach podawane, ten głos nasz. W sensie ta częstotliwość projektu właśnie tyle wynosi. Co niby zwiększa jakość, no ja nie wiem, zobaczymy. I jeszcze raz was przepraszam za to, co się stało w poprzednim odcinku z moim głosem, no ale to cóż, mój głupi błąd.
A rift in the warp. As long as it remains open, the enemy can summon reinforcements.
Key targets are on your map display, Commander. If you destroy the enemy's generators and strongholds, the Imperial Guard can retake Spire Legis.
Hostile forces spotted.
O, cel dodatkowy.
A temple! They have established a temple to the powers of chaos!
Destroy this foul den. There is no time to waste.
Zniszczymy ten relikwiarz.
Devastators under enemy attack.
Jeden heretyk.
Expect our wrath on you. Your command will show them fury.
Dobra, padł. Teraz tak, medykamenty. Tule niech się leczy.
Your command to the attack!
Zniszczcie jeszcze to.
Conserving ammunition.
Mówię coś.
Advance on the enemy, brothers.
Co oni robią?
Enemy troops. This is not go.
Jezus Maria. Mnie znowu coś się zbagowało. Dobra, najpierw rozwalimy ten relikwiarz. Tu już widzę świątynię.
Devastators under target destroyed.
Dobra, niszczcie ich tutaj. To gówno zniszczyć trzeba. W pierwszej kolejności, bo to przyzywa demony. Świetnie. Teraz to. Jeden generator. Drugi generator.
As dust.
Jeszcze tylko ten. Niszczcie go, idą posiłki. Świetnie, padł.
They attack from afar.
Uciekajmy, uciekajmy. Ciekawi mnie tylko to... Mm. Tu jest ten czarny relikwiarz, tak? Czyli tędy trzeba przejść. Dobra. Nie powinno być super trudno. Z tego co wiem, zawsze jak, bo już przeszedłem tą grę, jak dobrze wiecie, wypada przy tym relikwiarzu...
I have nothing left underway.
Przy tym relikwiarzu zawsze wypada fajny item. Często właśnie fioletowy, czyli ten najmocniejszy, jaki jest możliwy.
Assault squad is ready to deploy.
Return fire, brothers!
Sense won't defy us. They attack from afar.
It is done. Move on.
To jest ten relikwiarz.
We are pinned.
What is the base? Is our chief
Our brothers die at enemy hands.
Speak enemy fire.
Ah, they hide behind their guns.
Your order. Close on the enemy's guns.
Świetnie, zaraz Dreadnought padnie.
Vehicle disabled.
Genialnie. Niszczycie jeszcze ten relikwiarz. Świetnie, proszę. Okrucieństwo, krwawa fala i egida obliteracji. Proszę, mówiłem wam, że opłaca się właśnie iść tutaj. I teraz tak. Dobrze byłoby, teraz przejmiemy ten nadajnik. Przejmiemy ten nadajnik. Właśnie to. Chociaż w sumie nie lepiej byłoby przyjąć kaplicę imperialną. Przede wszystkim to niech Thule się leczy.
Yes, of course.
Assault squad repositioning.
Przez chwilę chociaż.
Hostile forces spotted.
Tak już tu widać wrogów. Heretycy chaosu. Lekka piechota. Nie, przyjmiemy sobie ten nadajnik najpierw.
Avitus under attack. Fire to the attack! Demolition tactics, brothers!
Assault Marines here! Close on the enemy's guns!
No i teraz będzie śmiesznie z tym budynkiem tutaj.
They attack from afar. What is the chapter's
Może Dreadnought podejdzie.
It shall fall to ruin.
Avitus, formation! Demolition command. Understood.
No.
Demolition complete.
What is the chapter's underway?
Dobra, przejmiemy to. I tutaj są te świątynie. Z tego co pamiętam, tu jest najgorzej. Tu jest ta świątynia właśnie. O kurde, no patrzcie.
Close combat. We can't get a shot off.
It is done. Move on.
No i powiem wam, że ten pancerz Terminatora, jeżeli damy, ponieważ musicie wiedzieć, że Marines, właśnie ci szturmowi są piekielnie mocni w walce wręcz, jeżeli damy im jeszcze pancerze Terminatora, naprawdę może być ciekawie.
Is taking losses.
It is done.
Dla nas może być ciekawie, nie ciekawie dla wrogów.
Move on.
Oczywiście. I teraz tak, odbijemy sobie do tego i przejmiemy kolejne punkty, będziemy przejmowali. Tadeusz
Devastator Marine.
This is Thaddeus.
też jeden im zginął u niego, a to jest całkowicie normalne.
Take your position, brother.
Devastator, brother. Feel the Emperor's wrath.
Proszę, krwiogniot na zwiady przyszedł.
Hostiles.
Close combat. We can't get a shot off.
Assault squad.
Return fire, brother.
Dobra, więcej demonów nie będzie.
Move on.
Dreadnought już niż już to. Dobra.
My blade has but begun.
Świetnie. Koniec.
Another enemy crushed.
Ty jeszcze tutaj. I genialnie.
Avitus.
Our assault squad is taking losses.
I idziemy sobie do tutaj. Bo taka walka z nimi nie ma, nie przejdzie. Bo oni mają oczywiście ogromną przewagę liczebną. Chodźcie tutaj wszyscy. Nie będę wciskał X-a, bo nie jestem pewien, czy mogą jeszcze tam uciec, bo to różnie bywa w tej grze.
Thaddeus reporting in.
Take your position, brother.
Tu mamy nadajnik. Tam przekaźnik. Myślę, można iść. Dobra, już tą gorszą część mamy oczyszczoną. Znaczy tą teoretycznie gorszą. Zniszczmy sobie, tutaj zrzut jest. Czyli bomby, które mogą się przydać później.
Prepare for combat.
Orders quick! Concentrate fire.
One of our own has died. The enemy must pay.
Target destroyed.
Your orders. Right away. Avenge me.
Return fire, brothers!
It takes more than that to stop a space marine.
Manifest created for the Emperor, brothers.
O Boże, zaś ten głupie budynki. Dobra.
For the glory of the Imperium.
Moving.
Ale nie jest źle, jeszcze tylko tam
Now you are devastated, brother.
dajemy radę.
Direct our wrath anew.
Take your position, brother. Assault squad ready.
Burn to ash! A gift for our Dark Lords!
Barrage incoming! Move!
Spokojnie. Nie jest źle, jest wręcz świetnie. Jeszcze walą. Koniec.
What is the chapter's wish?
Teraz jest też nieciekawy moment.
Prepare for combat.
O kurde.
Close on the enemy's gun!
Avitus under attack.
Our assault squad is taking losses.
Your orders.
More corpses. Avitus under attack.
Wycofajmy się trochę. Niech on ucieka do nadajnika, a my się troszkę wycofamy. Przynajmniej trochę.
This is understood. Going there now. Standard firing mode.
I zobaczymy, jak to pójdzie. Nie jest źle.
Assault squad, take your position, brother.
Sta- rozwaliliśmy ich czołg. Nie wiem, gdzie dokładnie jest usadowiona ta świątynia, już zapomniałem. Znaczy, te ich tutaj, bo pokazuje, że tu mniej więcej, ale wiecie, co to znaczy mniej więcej. Dobra. Okrzyk bojowy.
Avitus under attack.
Mam pomysł, mam genialny pomysł.
We have a new target.
Tutaj artylerię.
Destroy them.
Direct our wrath on you.
No czy to był genialny pomysł, to ja nie wiem właśnie teraz.
More corpses.
It is done. Move on.
Ale rozwaliliśmy świątynię, nawet demony nie zdążyły przyjść.
Wyrm stay with us, brother.
Command.
I koniec. Świetnie, poczekajmy, aż dowódca się nieco zregeneruje. Jezu, rozwalcie mi to. Świetnie, zrzut zaopatrzenia. Chyba sobie tej, tego już nie przejmiemy, tej całej radiolatarni. Proszę, ile ich tu jest.
This is Avitus. Feel the Emperor's wrath.
The enemy is here, Commander. Your orders. Into
Dobra, przejmujemy.
It is done. Move on.
Avitus under attack!
I świątynia jest już niedaleko.
It is done. Move on.
More corpses.
Świetnie.
We are their doom.
Materiały wybuchowych, których nie mamy absolutnie w tej misji. Żadnych. I oni mają niezwykle dogodne, ale to naprawdę niezwykle dogodne pozycje. Temple of Chaos.
Hostiles. This is Thaddeus.
Artyleria.
It is done. Move on. Where are we needed?
Avitus, show them conserving ammunition.
Close on the enemy's gun!
Uciekamy. Dobra, połowa życia świątyni. Czy mamy jeszcze jedno bombardowanie? Mamy.
Give the word.
Fajnie, bardzo fajnie. Podoba mi się to bombardowanie. Już sobie wyobrażam, jak włożę e, w pancerz Terminatora Tadedusa. Chociaż jeszcze się zastanawiam nad Tarkusem w niektórych misjach, ponieważ Tarkus również potrafi być bardzo przydatny.
Thaddeus reporting in. Close on the enemy's gun!
Kurde, zniszcz go, bo mnie wkurza ten z rakietnicą. Świetnie.
Target destroyed.
Od nowa czegoś tam. Zrzut.
Thaddeus here! Attack formation. Deploy. Feel my wrath!
Forward, brothers!
Direct our wrath anew. Devastators, concentrate fire. That emplacement. There. That should silence the heretics' guns.
Koniec. Koniec chyba misji.
DeRosa's fragile guardsmen can advance without trembling now.
Mogą ruszać do ataku i to jest koniec misji. Świetnie, świetnie, naprawdę.
This victory will long be remembered in the halls of glory.
Jestem zadowolony. Księga przyspieszenia. Szybkość niezła. Szybkość naprawdę niezła. I niestety, proszę, yy, Egida obliteracji. Genialny pancerz, ale chyba go nie założę, bo jest splugawiony. No nieważne. Przenieśmy się na pokład nasz. I dobra, mamy do wysłuchania Derosy i... A wysłuchajmy sobie w tym odcinku jeszcze.
Thank you, Commander. The eighty-fifth Venderland has begun its assault on the Spire. The heretics are resisting, but without their defensive guns, they will crumble. It is good to see them suffering the wages of their sins. DeRosa out.
Derosa out. I w następnym odcinku prawdopodobnie, ale nie obiecuję, obronimy sobie radiolatarnię na Tajfunie. Czyli na tej planecie, gdzie panuje wieczna dżungla, lasy i tak dalej i tak dalej. No cóż, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Do zobaczenia w kolejnych. Na razie, cześć!